Cześć, witam was bardzo serdecznie. Tak, nie mylicie się, wielki powrót do tej gry. <laughs> Wielki powrót. Dobrze, 500 końców sobie weźmy. I tu Jack dodali, tutaj wejdę. Potem mamy, dobrze, runners. Dobrze, pierwszy poziom. Tu mam kliknąć, czekajcie. Szczerze widzowie, nie wiem, w którym kliknąć, bo od dawna w tą grę nie grałem. Tylko nie dobrze widzicie. To czekajcie. Dobra, a to takie coś, dobra. W którym jestem tym. Halo adding, ale. Niektórzy tego nie przeszli już. Kurde. <laughs> Jakiś laks niestety miałem, ale dobrze widzowie. Szczerze? Ten tryb jest ciekawy. Byłem 56. Ej. Run again. O nie, reklama będzie, widzowie. Dobrze, już jesteśmy. Włączyłem internet i możliwe, że już nie będzie. Aha, to takie coś było. Dobra, widzowie. Takie coś to było. Run again. Dobrze, widzowie, nie jestem dobry w to. Dobrze, czekajcie. Jeszcze jednego rana zrobimy i już koniec będzie tego. Oczywiście nie koniec odcinka, bo to dam do tytułu Wielki Powrót, bo to szczerze jest duży powrót do tej serii. Dobrze. Jaki on no w ogóle ten wściekły jest? Wściekły. To co trzeba robić? To dobra. Dobra. Ech, mamy. Dobrze, mamy. Jest. Dobrze. Kurde, dobrze, dobrze, dobrze. Qualify jestem. Qualify. Kurde. No dobrze, widzowie. Było bardzo dobrze, jak widzicie. 22 miejsce chyba mam, widzicie? Bardzo dobrze mi poszło teraz chyba. Ale jak coś, to chyba dobrze mi poszło. Dobrze. Dobrze, widzowie. O nie, nie, ja nie chcę. Dobra, jeszcze jedno zrobimy. Postaram się jak najlepiej robić.
Tam jakiś elektryczny skin jest, tam przede mną trochę. Czekajcie, bo tu dużo playerów w ogóle gra w tą grę. Nie wiedziałem, że tak dużo! Aha, dobra. Czekajcie. Give up jest, dobrze. Co, ja dajemy sobie. Nie, ja mam tą postać. Customize? O, ciekawe. Nie wiem teraz te dwa końce, co to mam. Ale wiem na pewno, że założę mojego skina. Nie wiem, czy jakiś chyba nowy jakiś dodali, ale nie jestem pewny. Założę, że Bu. Czekajcie, skrzynkę mamy. Czekajcie, tutaj mamy dwa kołka. Jakąś tu skrzynkę mam, tutaj skrzynkę. Ej, gdzie te skrzynki się odbiera? Dobra, że nie wiem. To nie wiem. To mamy. Golden chest for free, dobrze. To 500 zawsze może być. Czekajcie. To dobrze. O, jeszcze spina mamy darmowego. Free spin. Ale jak tamte wylosujemy, to będziemy bogaci, widzowie. Może być szczerze? Tak, może zdecydowanie być. Może zdecydowanie być. I co? No idziemy. Bo jest, tak pomyślałem sobie, nagram to, bo jest jakiś event. Dokładnie. Chyba jest jakiś event wielkanocny. I propos, życzę wam wesołej Wielkanocy, widzowie. Dokładnie. Wesołej Wielkanocy wam bardzo życzę. I pamiętajcie, co napisałem w tamtym filmie. Nie klikajcie w żadne linki, bo mogą was zhakować. Tak, zhakować mogą was, więc nie klikajcie w takie linki zdecydowanie. Uwierzcie mi, nie klikajcie w to. Bardzo was proszę, widzowie. Bo ja chyba tam tego i mogę wejść na tamto, ale w sumie nie wiem. No bo tej gry też nie nagrywałem. Nie wiem, co to wtedy było. Kurde, walnąłem się. Dobrze. Nie mogę robić save me, bo internet mam włączony. W ogóle język nam pokazał dobrze. Przegoniliśmy kilka osób. Snowman. Dobrze. Dzisiaj postaram się zrobić pierwsze miejsce. Tutaj miejsce takie. Snowmana spróbujemy. Dobrze, widzowie, jak widzicie, wielki powrót. Mam nadzieję, że się cieszycie, że taki wielki powrót wam zrobiłem. Pewnie się może dużo z was cieszyć osób. O nie, pierwsza kamera, a w sumie dobrze chyba też. W sumie nie wiem, dla mnie, nie wiem, czy dobrze, czy nie, ale czekajcie, no to muszę być na pierwszej kamerze. Dobra, już nie jestem. Tutaj. Uuu, dobrze. Nie, mogłem tego końca zebrać, kurde, szkoda. Gdzie końca buty?
O nie. To było najgorsze, co zrobiłem w życiu. Chyba. Dosłownie, może w tej grze, ale dobrze. To może nie było najgorsze, bo dużo pewnie rzeczy gorszych miałem. Dobrze. Oni długo dobijemy go chyba. Dobijemy bałwana. Teraz będziemy lepsi niż bałwan. To dobrze, widzowie, to... No, 39. misja już, wow. To na odcinkach dużo zrobiłem bardzo, bo ja tak oto nie grałem normalnie. Na odcinkach tylko grałem, widzowie. Kurde. Dobra, melon. To było od pierwszej kamery. Dobrze. Musimy zrobić 10 tych takich końców, żeby wygrać. Dobrze, widzowie, myślałem, że już dednę, bo tam był ten gość. Dobrze. O, coins i od razu te buty. Dobrze, bardzo tam się to przyda. O nie! O nie, to było najgorsze, teraz wziąłem te buty. Dobrze, ale nie czy już nie będziemy na pierwszym miejscu przypadkiem. Wiecie, widzowie? Będziemy przypadkiem na pierwszym miejscu? Nie, chyba nie. Nie, nie będziemy. Ani jednego pucharka nie zdobyliśmy. Dobrze, próbujemy dzisiaj w tym odcinku to zdobyć, żeby być lepsi od Snowmana będziemy. Przeskoczyć to tak, przeskoczyć. To tak, tak. Kurde. Kurde. O Jezu, dużo tu potworów jest, czekajcie. Dobrze, tutaj tak, tak. Tak, tak. O nie, tam były te buty, mogłem wziąć, ale dobra. Przez te buty ginąłem. Czekajcie, dobra, tak. I my to, tak. Wolę nie ryzykować zbyt. Ale salto chyba walnął, bo to on chyba salto teraz zrobił. O nie, tam był ten, tam to było. O dwa razy końce będziemy mieli, jej. Jajo. Szkoda, że nie tamte końce. Kolejne dwa razy końce. Wow. Dla mnie może być, widzowie. Dla mnie może być. O, dobrze. Czekaj. Trochę mamy, dobrze, widzowie. To robimy rekord. Lecimy po rekord, widzowie. No, czekajcie tu. Tu jest ten koń, dobrze. O co ja się walnąłem? Ej, widzowie, o co ja się walnąłem? Chodźcie, ja naprawdę nie wiem, o co ja się walnąłem. Nie, chyba nie dobijemy Snowmana, ale o co ja się walnąłem, widzowie? Dziwne. Czekajcie, jakieś nowe skille są?
Tego to raczej chyba nie będę mógł kupić. No, nie mogę. Patrzcie, trzeba na to zabrać, widzowie. Ja teraz nie mam. Dobrze, widzowie, robimy. Spróbujemy no to pobić. Spróbujemy zrobić jedną misję, ale dobrze. Skoro event jest, to pomyślałem, zrobię odcinek. Aha. Nie, nie, nie wierzę, co ja teraz zrobiłem. Czekaj, to zrobię walkę tu. No trochę. Dobrze. Nie, gdzie indziej tam. Tutaj. No. Dobrze, widzowie. No to dobrze. To tu. Czekajcie, tutaj tak, tak. Dobra, chciałem zrobić, że tam od razu, ale dobra. To był ten coin, ale dobra. Magnes. O, bardzo mi się przyda magnes, bo spoczko. Aha, karton ten. Karton najcięższy. Widzowie, ale ja już będę kończył ten odcinek. Dokładnie. Więc wy się trzymajcie i cześć. Cześć.